Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale Angi Style. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Wiersze dla mamy. sto dziewięćdziesiąt jeden. Spokój. Mam wielką nadzieję, chcę w to wierzyć. Pragnę myśleć, że tak jest. Ze wszystkich sił marzę. Abyś teraz, mamo, tam gdzie teraz jesteś, odnalazła spokój, odpoczęła wreszcie. Wszystko mija. Lipiec, lipiec i po lipcu. Każdy miesiąc tak mija. Mówiłaś, że to przez ludzi, bo są źli i podli jak nigdy. Jest wiele teorii, jest wiele przepowiedni, ale że czas bez ciebie tak szybko będzie uciekał, nawet bym nie przypuszczała. To tak, jakby po twoim odejściu przyspieszył stukrotnie. Wierzę, że tak właśnie było. Urodziny Julci. To pierwsze urodziny Julci, mamo, bez ciebie. To pierwszy raz, gdy nie złożysz jej życzeń. O niej zawsze pamiętałaś, jak o nikim. Darzyła się wyjątkową miłością. To, co was łączyło, było niesamowite. To wciąż mię... ta więź między babcią a wnuczką. Ta czysta miłość wyzbyta oczekiwań. Tak proste emocje, które przetrwają mrok. Ona straciła wraz z tobą część swego świata. Osobę, która była jej bliska jak ja. Nie wiem, czemu byłaś dla niej tak dobra, czemu widziałaś w niej tylko błogi blask. Ale czuję, że tego nie da się niczym zastąpić, bo wasza relacja była tą najpiękniejszą. Dygoczę. Mamy połowę roku, okres zbiorów i lato, a ja dygoczę z zimna, jakby to nazwać, stratą? Nie rozumiem tego, nie mogę się w tym odnaleźć. Zajmuję się pracą, by nie myśleć, ale to wciąż za mało. Gdy ciebie nie ma. Gdy ciebie nie ma, smutne stały się dni. Lato jest jakieś zimne, otuchy nie dodaje mi nikt. Gdy ciebie nie ma, sercu nag- sensu nagle brak. Jakie kruche jest życie, jak szkło, jak polny kwiat. Wiele razy. Wiele razy czułam się źle, wiele razy się zawiodłam, wiele razy serce me pękało w drobny mak. Ale mimo wielu ran zawsze podnosiłam się, bo za przykład miałam cię, bo ty kochałaś mnie. Wiele razy byłam zła, wiele razy niesprawiedliwa. Dzisiaj wiele rozumiem i wiem, ale bez ciebie to straciło sens.
Starczyłoby miejsca. Pamiętam, jak zawsze mówiłaś, że nie rozumiesz śmierci, że przecież starczyłoby miejsca dla nas wszystkich tu na ziemi. Tłumaczyłam ci głupio, że to raczej niemożliwe. Teraz chciałabym, aby tak było, aby wszystko znów było żywe. Przenieść. Gdy byłam dzieckiem, wiele razy marzyłam, że przeniesiemy nasz dom gdzieś bardzo daleko, w piękne miejsce bez wrednych sąsiadów, gdzie nikt nas nie zna, gdzie nie rozlało się mleko. Dom stoi, gdzie stał. Mnie od dawna tam nie ma i taty nie ma też, i nikt już tam na nas nie czeka. Leki. Z wiekiem bierzemy ich coraz więcej, lecz czy one na pewno nas ratują? Czy aby nie zatruwają nas, na drugi świat nie posyłają? Nikt nie sprawdzał co i na co, lekarze nie pytali, bo po co, czyli czy leki potrzebne nam są. Nie myślę o nich ochoczo. Dwieście. Nasze wyjazdy. Pamiętam nasze wyjazdy, jakby to było wczoraj. Wspólnie przetarte szlaki, zwiedzane miejsca od nowa. Za dziecka czy jeszcze niedawno. Tak wiele było tych chwil. Mamo, nie wiem jak tobie, ale strasznie brakuje mi ich. Wspólne wakacje. Wakacje u brata na wsi, wyjazd do rodziny do po- z Poznania, odwiedziny u cioci w Rzeszowie, wspólne podróże autobusami, czekanie na peronach, opóźnione stare pociągi i my, my razem i nasze wspólne przygody. Iława. Nad jezioro cię zabrałam. Pierwszy raz na wodny rowerek. Byłaś taka uśmiechnięta i szczęśliwa jak dziecko. Zwiedzałyśmy razem miejsca, o których innym się nie śniło. Najwspanialsze, że razem. Tylko to się liczyło. Chciałaś zwiedzać kościoły i na to był czas. Obiad, kawka, coś słodkiego i tak mijał nam czas. Proszę, wybacz mi. Zdarłabym głos, przetarła podeszwy, urobiła się po łokcie, wypłakała oczy. Oddała ci całe serce, żarliwie się modliła. Gdybym tylko mogła, wiele bym zmieniła. Proszę, wybacz mi wszystko to, co złe, choć największą karą jest to, że nie ma cię. Bóg dał nam nauczkę. Bóg dał nam nauczkę i zabrał nam ciebie. Pokazał, jak życie potrafi być smutne. Bez twych telefonów, codziennych rozmów, wspólnej kawy i rodzinnego domu. Karma.
Ciągle powtarzam, że karma wraca. Ciągle chcę wierzyć, że jest jakaś sprawiedliwość. Ale gdy ciebie zabrakło na tym świecie, nie do końca rozumiem, gdzie tu jakiś sens. Zło się panoszy dookoła, a w niebie? Czy ktoś zasnął i zapomniał, co robi? I zamiast tych złych zabiera dobrych. O co tu chodzi, karmo? O co tu chodzi? Nadaremno. Nadaremno wołam, nadaremno milczę, nadaremno szlocham, nadaremno krzyczę. Dziś ten cały świat nie pomoże mi, gdy ciebie nie ma, nie ma nic. Plany. Chciałabym ci opowiedzieć o moich planach. Jeszcze tyle mam do powiedzenia ci. Nie wiem, gdzie jesteś, nie wiem, czy mnie słyszysz, ale ja i tak będę zawracać głowę ci, wierząc, że gdzieś tam dolatuje mój głos. I choć nie odpowiadasz, to jesteś. Cisza najgorszą zgrozą jest wśród zgroz, lecz gdy do ciebie mówię, boli mniej serce. Draniu. Ty draniu, ty oszuście, ty bydlizno, ty zły guście. Jak mogłeś zabrać mi ją? Jak mogłeś zniszczyć mi dom? Imieniny Julci. I kolejne święto Julci bez ciebie. Czy z roku na rok będzie łatwiej? Czy blizny będą mniej boleć? Bo że nie znikną, jestem tego pewna. Dobrze, że spędzałaś z nami mnóstwo czasu. Dobrze, że lubiłyśmy do ciebie przyjeżdżać. Dobrze, że w naszym nowym domu czułaś się jak u siebie. Dobrze, że chciałaś do nas wracać. My co roku i tak będziemy żałować, że cię z nami nie ma. Ale ty, mamo, już odpoczywaj i bądź szczęśliwa jak nigdy. dwieście dziesięć koc. Lubiłaś ten koc, różowy, mięciutki, otulał ciało twe, kiedy było chłodno. W ostatnim czasie tak mało miałaś go, ale i tak na zawsze on pozostanie twój. Twój koc, ciepły koc. Tragizm. Cały tragizm polega na tym, że nie umiem bez ciebie żyć. Nie dopuszczałam myśli do siebie, że może zabraknąć cię dziś. Nie wierzyłam, że to kiedyś nadejdzie. Pusty dom, puste auto, pusty kąt, złamane moje serce. Smutny głosu ton. Cały tragizm polega na tym, że bez ciebie nie chce się żyć. I choć dni za szybko mijają, teraz nie przejmuję się tym. Wspomnienia. Lipiec się kończy, lato w połowie i już pół roku, odkąd ci nie ma. W głowę zachodzę, co teraz robisz? Dobrze, że są, choć wspomnienia. Miesiące. Miesiące mijają tak szybko, jakby trwały jeden dzień. Zamiast trzysta sześćdziesiąt pięć tylko dwanaście ma ten rok, bo bez ciebie jest tak dziwnie, bo bez ciebie światło gaśnie. Mamo.
dwieście czternaście, ostatni na dziś, kochani. Wielu chciało Cię mieć, ale niekoniecznie na co dzień. Wielu chciało zadzwonić, ale tylko od święta. Do pomocy nie było kolejek, choć niby byłaś im bliska. Wielu było w szczęściu, lecz w chorobie już osób kilka. Mam nadzieję, że tymi wierszami chociaż troszeczkę umiliłam Wam czas. Dajcie znać, czy Wam się podobają. Trzymajcie się. Pa.